Witam kochani. E, przygotowałam dla Was dzisiaj trening, który możecie wykonywać w domu. Są to ćwiczenia na uda i na pośladki. Do wykorzystania domowe krzesło oraz hantle. Jeżeli nie macie, proponuję dwie butelki wody mineralnej. Mam nadzieję, że jesteście już rozgrzani i możecie razem ze mną przystąpić do części głównej. Ja jestem troszkę zadyszana, ponieważ jestem po rozgrzewce. Uwaga, zapraszam. Przygotujcie sobie dodatkowo krzesło, które będzie też elementem naszych ćwiczeń. Zapraszam. Stajemy w szerokim rozkroku, bierzemy hantle bądź butelki wody, napięty brzuch, pośladki do tyłu i wykonujemy podskoki. dwadzieścia powtórzeń. Mam dwadzieścia powtórzeń. Uwaga! Podchodzę do krzesła, brzuch wciągnięty, lekko ugięte kolana. Patrzymy się przed siebie, wyciągamy ramiona i wstajemy. Dwa, trzy. Na treningu zagościł fitkot nawet. Jeszcze trochę. Wspaniale. Mamy dwadzieścia. Uwaga, kolejne ćwiczenie na tył ud. Stajemy w delikatnym rozkroku. Ręce mamy przy udach. Brzuch wciągnięty. Uwaga. Pochylamy się i hop. Jest to martwy ciąg o prostych nogach, ale nogi nie są zablokowane w kolanach, nie są przeprostowane. Lekko zgięte, cały czas aktywne. Sześć, siedem, Lepiej robić wolno i dokładnie niż szarpać. Moje palce lekko się odrywają, bo pracuję jako przeciwwaga. Jeszcze jeden zróbmy. Bardzo dobrze. Uwaga, trzymamy hantle bądź wodę mineralną. Jedna noga do tyłu i robimy wykroki przeskoczne. Mamy dziesięć. dwadzieścia to jest połowa. trzydzieści. I czterdzieści. Pięknie. Ostatnie ćwiczenie z wykorzystaniem krzesła. Trzymamy się albo u góry, albo w dole. Noga jest lekko zgięta, ciało napięte, brzuch wciągnięty, noga do tyłu, palce zatarte. dwadzieścia razy. Nie szarp. dwadzieścia na nogę i druga. Nie wyginaj biodra. Mamy dwadzieścia na jedną, dwadzieścia na drugą. Tak wygląda cały jeden obieg. Te wszystkie ćwiczenia, każde ćwiczenie po dwadzieścia powtórzeń. Jeżeli mamy ćwiczenia, gdzie robimy jedną nogą, to na każdą nogę po dwadzieścia powtórzeń. A teraz specjalnie dla Was pokażę rozciąganie, jakie powinnyście lub powinniście wykonywać po każdym zakończonym obiegu. Uwaga! Stoimy. Hop, jedna ręka do góry, brzuch wciągnięty, kolano do kolana i głęboko oddychamy. dziesięć sekund i zmiana.
Uwaga, noga do góry. Fitkot gdzieś mi tutaj rozrabia. Wchodzi mi do torby treningowej, a my się ładnie rozciągamy. Weź krzesło. Przytrzymaj się. Hop. Stopa nad kolanem i dociśnij kolanko do podłoża. Bokiem wygląda to następująco. Zakładam, wypinam pośladki do tyłu, brzuch wciągnięty i dociskam. Tak. Ostatnie rozciąganie, skłon, proste kolana. Hop. Pomału, kręg po kręgu. Do góry. Rozluźniamy i możemy przystąpić do kolejnego obiegu. Mam nadzieję, że podobało się Wam i że sami spróbujecie w swoim domku. Miłego dnia Wam życzę.